Oj, dobra, słuchajcie miśki, wracamy sobie do naszego e, świata. Oczywiście jest czternasta pięćdziesiąt pięć, więc jest praktycznie piętnasta. E, wracamy na te gobliny cholerne. Powiem wam, że już końcówka gry ewidentnie dzisiaj. E, mam taką przynajmniej nadzieję, że dzisiaj skończymy grę, znajdziemy bossa, zamordujemy go, oczyścimy gobliny i będzie elegancko. W to mierzę w każdym razie, w to mierzę, bo mam wszystko, e, brakuje mi tylko piórek. Oczywiście, tak jak mówię, nagrywam wszystko, co robię, ale nie wiem, czy wszystko wam pokażę, więc jeszcze mamy pióra do zdobycia, jeszcze mamy jedzenie do zrobienia. Sporo, sporo rzeczy. Prozure, I have arrived, dokładnie tak. Na chwilę obecną, zanim cokolwiek, to spierniczamy tym statkiem. E, z tego względu, że ja chcę coś zobaczyć. Płynie... A, tylko że ja nie jestem wypoczęty, to czekajcie jeszcze chwilkę. E, bo tam jest ta wyspa, nie? O której wam mówiłem. Ja chcę ją od razu zwiedzić, żeby nie mieć wątpliwości e, odnośnie tego, co ja chcę, kurczę, tutaj uzyskać, bo wydaje mi się, że tam może być boss. Tylko nie wiem, czy tam, czy jeszcze tutaj bardziej, w tej sferze, więc e, pójdziemy się wyspać, tepnę się tam, gdzie mieliśmy moderę, stamtąd podpłynę niżej e, statkiem. No i szukamy teraz bossa. Jakby jak znajdziemy lokalizację bossa, to potem będziemy mieli już e, całość z głowy. Czytajcie gobliny, e, czytajcie zbieranie żelaza, potem na ulepszenie setu na maksa i tak dalej, i tak dalej, nie? To już będzie kwestia czasu. Nie możesz teraz spać, a to ciekawe. Hmm. No, więc ja teraz chcę sprawdzać te wszystkie wysepki, żeby znaleźć tego bossa i potem do was wrócę, jak już będziemy wiedzieli, gdzie mamy się kierować, bo po tym bossie na chwilę obecną gry dalej nie ma, ale uważam, że starczy wam już solowego kontentu, tak, tak wnioskuję <laughs> po waszych reakcjach, po wyświetleniach i będę naprawdę chciał przemycać teraz powolutku znowu te serie śmieszne z tych Garry's Modów i tak dalej na kanał, ale spokojnie dla fanatyków mojej osoby i tej serii to nie zniknie, bo teraz jesteśmy na etapie budowania areny P W P, jesteśmy na etapie budowania całej wioski pod R P, więc na pewno się będzie działo. Zobaczymy, może wykupimy hosta, może będziemy was puszczać na serwer do nas. Wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, ja teraz tak, yy, będę do was wracał, jak coś znajdę. Albo wioskę, <clears throat> albo właśnie już yy, konkretnego bossa. No fajnie by było, gdyby tutaj był, bo no to się składa na to, że mogłoby tak być. Kurczę, zobaczymy, zobaczymy. Musimy też ulepszyć ten łuk, więc będziemy potrzebowali naprawdę dużo żelaza. Ja też będę musiał w wolnej chwili obskoczyć te tutaj bagna yy, i całe to żelazo wydobyć. I hamuj morda, dobra. Tu zostawiamy statek, ja sobie oznaczę cyk, statek. E, dobra, i płyniemy. Nawet chyba nie wiem, czy była jakaś przerwa, szczerze, bo to nie trwało aż tak długo. To jest taki kawalątek tylko. Dobra, bierzmy łuk od razu do łapy. No to jest tak, wioska, więc ja sobie zostawię e, bufa kościomasy na moment, kiedy będziemy już musieli walczyć wręcz, wiecie? Bo niestety będziemy musieli w końcu pewnie walczyć wręcz. I wtedy nam się przyda. Dobra, szybko, szybko, póki mnie nie widział. O kurde, zobaczymy w ostatnim momencie. Dobra.
Jezu, ci rzucający są najbardziej przesrani. Okej, dużo życia nam schodzi, mimo tej zbroi. Ale i tak już jestem dużo bardziej bezpieczny. Gdybym wcześniej przyjął tyle hitów, to już by mnie tutaj raczej nie było. Dobra, chodź, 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 elegancko. Bez parowania się udało, więc spoko. E, metal wywalam, tak jak mówiłem już wcześniej. Metalu mamy aż nadto. Dobra, skrzynia, cyk, cyk, metalu nie bierzemy oczywiście. Stojaki potem sobie zniszczę. Len w razie czego wezmę, bo mówię, nie wiem, czy to nie będzie potrzebne. E, nawet jeżeli, to potem mamy grać razem z ekipą, więc będę musiał chłopakom oddać, jeżeli ktoś będzie chciał zrobić sobie set nowy. E, więc na spokojnie, to na pewno się nie zmarnuje. Także wszystko zabieram, to już chyba zwiedziłem, okej. Tu jeszcze w tym był jeden, z tego co widziałem. Okej, jest skrzynia ze złotem tylko, niestety. No dobra, kolejna wioska i znowu bez totemu. Kurczę, no mamy lipę z tymi totemami. Szkoda, że nie tu, no bo naprawdę miałem ogromne pokłady nadziei z tymi wielkimi głazami. Myślałem, że to tutaj jest. No nie, nie zanosi się, żeby tutaj miał być boss, więc dupa. Ale mamy wioskę, zobaczcie. Okej. Wiochę bardzo chętnie przytulę. Może tutaj będzie totem. Okej, są bawoły, jak widzicie. <laughs> Wow, to masz taką celność? Okej, duży zabity, elegancko. Oj, miałem laga i mi się strzałka wypuściła sama. E, mamy tylko jeszcze sto parę użyć na tym łuku, musimy o tym pamiętać też. Dobra, gwiazdkowy nas nie może trafić, tyle wiem. Okej, okej. Dobra, zaczynamy walczyć z nimi już na bliski kontakt. Więc chcąc, nie chcąc muszę odpalić buffa. Tylko w którym momencie? Cholera. No tak. To a teraz, trudno, musimy. Szybko! Okej. Okej. Dobra, sparowałem. Powolutku, powolutku, damy radę, damy radę, damy radę. Wiecie, na taką grupę nie marnujmy strzał. Dobra, elegancko, elegancko, elegancko. Po raz kolejny dużo walki dzisiaj będzie, dobra. Oj, oj, oj. Ja też w ogóle przy podnoszeniu mojego ciała nie zauważyłem, że to jest guzik weź wszystko, nie? Ja taki dzięcioł byłem, jak zbierałem te ciała z tych gór kiedyś. Starą metodą ich zabijamy. Po prostu, nie kombinujemy już z łukiem. Ktoś ma gwiazdkę? Ten ma gwiazdkę, okej.
Dobra, tego z gwiazdką musimy jeszcze ustrzelić najpierw. Musimy sprefire'ować go. Dobra, elegancko, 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 dobra. Zabici, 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 dobrze jest. Ty mały kutasie, no. Dobra. Elegancko. Kurczę, te, powiem wam, że te wiochy tych goblinów przez ich ilość są zajebiście trudne, no dobra. Kurde, no ile ich tu do chuja jest? Ile już zabiłem? Z dwadzieścia? Zobaczcie, no bez przesady, w tamtych wioskach tyle tego nie było. Tam jeszcze jeden z gwiazdką jest. Ten. Nie, no przecież to jest do dupy. Znowu tego nie zrobię, oni się respią tutaj, czy o co tu chodzi? No ludzie. No to, to już nie jest pod solo content, to już jest za dużo. O Jezu, już ta kondycja. Jak ta gra jest wkurwiająca ostatnio. Powiem wam, że naprawdę <laughs> ostatnimi czasy mam już pomału Valheima dosyć. Bo się robi tak trudno solo. Ten content już naprawdę, naprawdę, to już nie jest przygotowany pod solo content. Nie, wie, nie uwierzę w to. Och, dobra. Okej, poczyszczeni. Pierdziele, ale macie dzisiaj walki w odcinku. Łuk na wyczerpanie. Dobra, no idźmy po nasze, kurde. Gdzie jest ta wioska, bo już się zgubiłem. Tutaj była? Chyba tutaj. Ojeju, jeju. Tutaj była ta wioska, czy w drugą stronę? Bo już zgłupiałem. Dobra, tutaj, okej. Naładujmy się na fulla, zanim tam wejdziemy, jeżeli chodzi o energię. Jest ognisko, to będę mógł chyba odpocząć sobie później, jak tu już ich powybijam. Mm, więc jeszcze tutaj widzę, jest ekipka do zabicia. Jak czekał. Więcej lnu, zajebiście. Tylko mówię, no teraz to mi ten len jest tak zbyteczny już. No co za kutas! Mistrz uników. <laughs> Usiądę sobie tyłem do ogniska, nieważne. Odpoczywanie, dokładnie. Weź sobie odpocznij, mordo, żebym miał odpoczynek chociaż na te piętnaście minut. Ale kolejna wioska bez totemu, więc dupa. No ja idę dalej szukać, będę do was wracał, jak będzie coś ciekawego. Dobra, wracam na statek i powolutku będziemy sobie zwiedzać tutaj te elementy. Tu jeszcze muszę tę wioskę zahaczyć. <gasps> Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Co to za hit? Co to za hit? Co to za hit? A bo ma gwiazdkę! Hmm. No i fajnie, nie? Ogólnie. Uuu, cztery H P przeżycie? No normalnie, że tak. Często mi się tak zdarza. <laughs> Dobra, wracam tutaj. Idę naprawić rzeczy i na razie polecimy tutaj zrobić sobie chyba tę wiochę. Może tam faktycznie dostawię teleport, może wezmę mnóstwo strzał i po prostu drugi łuk. Zobaczymy. Czekaj, czegoś tam brakuje. Co to kurwa za dźwięk?
Jedyne...
Słyszałeś to?
Nie wiem. No, nie wiem, co to było.
<laughs> A tutaj Odyn.
Jakby coś, jakby coś się rozwaliło przy tobie, nie?
Odyn kamień kopie za mną, <laughs> bo mu brakuje.
<laughs>
Dobra, siema mordy, wbijam do was jak do siebie.
Jedyne, czego w tym New Worldzie brakowało, to mountów.
<gasps> Dobra, totem kolejny, zajebiście.
Było czym biegać.
Jeszcze dwa. Tu będę musiał jeszcze podpłynąć, może tutaj będzie. Pierdalaj. O, dostał?
Hmm.
Ty. Taki silny jesteś?
Że sniper?
O kurwa. <laughs>
<laughs> Bierze i tańczy obok ciebie.
A ty. Kurwa, żartownisiu.
It's a prank!
O Jezu, się przestraszyłem. Nie no.
Oj, nie, nie.
To dla stylu. A, jest.
Hmm.
Punkty stylu to zaraz będzie siebie z podłogi zbierał.
Kurwa. Kurwa, trzy życia. O, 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 ptaku, ratuj.
A tutaj teraz
Zabawka.
Ratuj, kurwa.
Ważka G.
<laughs> Podbiegnie.
A nie, nie Ważka, teraz taki komar. No siema, kurwa.
Ptaszku.
Ważka G i takie.
Za krótkie rączki masz. O mój Boże, było blisko.
Jeszcze.
Oj, bliziutko było.
Mm.
Oj, bliziutko. O kurwa.
O, serpent.
No i to taki ładny. Chodź tu, serpenciku, bo mięsko z ciebie pycha jest. Podpływasz, czy się boisz? Osrańcu.
Żebyś ty się zaraz nie, nie przestraszył.
No patrz, co za chłop. Halo. A to odwrócę, a tutaj trzy. Odwrócenie uwagi. Jest? O, dobra, płynie. Siema. Siema. Otwórz buźkę, elegancko. Dawaj mięsko, byczku. O nie, nie. No chodź tu. Prawdę. Wydaje mi się w ogóle, Inki, szczerze, że te takie podwodne kręgi to będzie jakiś next content, wiesz?
Możliwe, no.
Bo to jest dziwne, że to się tak respi czasami na tych bagnach. I nie tylko, bo ty też znalazłeś...
Ale nie tylko na bagnach przecież, bo ten... Też nie na...
Zima, ty na zimie znalazłeś przecież, nie?
No właśnie, no ja dwa razy na zimie znalazłem.
Może będzie coś do otwarcia potem tego.
Jakie podwodne kręgi?
No respią się takie kręgi yy, kamienne i są schody do dołu, wiesz? Ja znalazłem chyba z trzy albo cztery z draugami.
Weź po prostu
Ja, ja nie widział.
A ten, a Inki znalazł na zimie, jak go golem gonił.
Mm.
Oj, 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 déjà vu.
Robert Kurwica jedzie.
O, stary.
Déjà vu. A...
A nie, to już jest nagrywanie włączone, to będzie ta wyspa, bank, sto procent.
Mhm.
Mm, widzowie, minus jeden w komentarzach.
Nie, dwieście procent to ta wyspa. A czekaj, oznaczyć tylko.
Tak będzie.
Eee, baza, boss, już, stary, już.
Jeszcze ginie.
<laughs> Ty, o, ale są kamienie, walić na razie tę wiochę. Powiedz, że to tu, no kurwa, <laughs> wygląda jakby to miało być tu.
Proszę, tak.
<laughs> O, wiocha kolejna jest. O, fajnie.
Między kamieniami.
Czemu nie ma bossa? No gierko. Jest jakiś... Ile ich tu jest? No kur... <laughs> Ginąć.
O, i odpoczynek ci się skończył.
Zajebiście ogólnie. <laughs> Ale się dobrze bawię.
Chyba łuczek wypadł.
O kurwa, jeszcze więcej.
Nie chcę ci nic mówić, ale pięćdziesiąt H P ci zostało. Niecałe.
Spokojnie, widzę. Nie chcę ci nic mówić, ale zieloni to są, patrz. Połamani, już pochlastani.
Zieloni trzysta.
Trudna wioska, naprawdę trudna wioska. Szkoda, że ten len mi już nie jest potrzebny totalnie do niczego. Bo tak szczerze to go tak farmiłem długo. A teraz, nie wiem, po cholerę mi on, nie? Ile jeszcze bufam? Dwie minuty, dobra. Nie ma totemu, ja pierdzielę. Szkoda. Wiesz co, ja też mówiłem o tym na filmie, że fajnie jakby... Len zbiorę w razie czego, może nie wiem, drugi set zrobię czy coś. Ale fajnie by było mieć, yy, jak to się nazywa, w sklepie u, u handlarza, o. Jakieś lepsze itemy, nie?
No.
Jakieś sety do kupowania, cokolwiek.
No, no, no.
Albo nie wiem, żelazo.
Ale za jakąś taką, wiesz, za, za dużą kasę, żeby było, nie?
No tak, no nie wiem, za tysiąc złota na przykład jakiś item.
Żeby, żeby potem był sens fa- farmić na przykład.
Albo jakiś zajebisty młot, kurwa, Tora za dziesięć tysięcy złota, nie? Wiesz. No bo tak to bez sensu, po cholerę mi to złoto. Ja mam pięć koła prawie.
No tak.
Inaczej, czy widzę stąd totem? To jest ważne pytanie. Jest totem.
A na chuj ci totem?
Do piątego bossa.
Do Tottenhamona.
Biec, zajebać totem i wybiec?
Aha.
Hmm. Heh. Na
Dawaj.
Dawaj.
papierze super pomysł. Poza papierem?
Dawaj, tylko ściągnij, ściągnij ten. Klatę i spodnie.
Zbroję całą.
<laughs> No bo wolno.
Wtedy szybciej biegasz, no true story.
Wolno.
Pierdalasz człowieku szybciej niż strzała ważki.
Nie no, muszę sobie trochę drogę oczyścić, bo mnie zajebią inaczej.
Nie zajebią cię, jak się szybko wpierdolisz i zablokujesz ich tarczą pierwszy strzał, zajebiesz totem, to oni ci nie zdążą zaatakować.
On w budynku.
No i teraz, teraz się wszyscy kurwa na ciebie rzucą.
Nie. A to jest niziutki. Cicho. Dobra, przyczekaj. Powolutku.
Karetka już po ciebie jedzie, jak coś.
Wiem.
<laughs> Szkoda, że on ich nie bije, nie?
No.
Dobra.
<laughs> O kurwa.
Bierz kurwa totem! Pierdolamy stąd! O! <laughs> O!
Typ co kurwa w Matrixie żyje, nie?
Dobra. <laughs>
Ominął z dziesięć tysięcy strzał i maga kurwa i biegnie dalej.
Ale frajerzy. <laughs> Ha, jakby tutaj się jeszcze udało totem zajebać, poczekaj. <laughs> O!
No, jestem.
I to jest coś. A my gramy w projekt E G akurat, tylko że to Valheim. O, czekaj.
<laughs> Projekt E
Projekt Idzi, kurwa.
O, Odyn patrzy, Odyn patrzy.
G, tylko że to Valheim w filmie...
Odyn patrzy, to tu musi być to. Czekaj, bo ten jest za bardzo pewny siebie. Utkaj w pizdę.
Project E G, w... ale to Valheim w filmie Matrix, kurwa. Weź spróbuj strzelić do Wodyna. Strzel Wodyna.
Zniknął już, ale nic się nie dzieje.
Już spłynie się.
sto dwadzieścia pięć typ by ci zadał, gdybyś nie tarcza?
No.
Tak.
O, ale gówno.
Fajna gierka, nie? Co tam?
A ten też w chuj by ci zabrał osiemdziesiąt sześć.
No.
No, patrzymy na to gierkę.
A ty masz sto trzydzieści H P, tak?
No tak.
A ja z tego pięć
Ale jednogwiazdkowego chyba nie sparujesz.
Boję się trochę, no.
Znaczy, nie masz chyba na tyle po prostu armoru, żeby...
Oj, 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 oj.
Ten bije dużo. Kurwa, ja mam już strzał.
O, <laughs> dwadzieścia H P.
Oj. Oj. Oj! No! Kurwa!
Uuu!
O!
Masz przykład przeznaczenie.
Łatwo.
No mówię, Project Easy. Ale to Matrix w Valheimie, kurwa.
<laughs> O mój Boże, ale że ja dzisiaj nazwę ten odcinek chyba Matrix. Kurczę, żeby to był ten kamień, który pokazuje lokalizację.
Mm.
No proszę cię, no idealne miejsce na bossa. No to... <laughs> Tak, on większy jest?
Za małe. Ta, te kamienie są większe.
Profilaktycznie, bo to ostatnia rzecz, którą chcę sprawdzić. Odpalę O B S a jeszcze. O, jest kamień! Powiedz, daj lokację, kurwa, raz grocie proszę o coś. Drogi przyjacielu, połóż rękę na tym kamieniu i przypomnij sobie Haralda, który wyrył na nim te słowa. W Midgardzie straciłem życie na polu bitwy, ale w Valheim zostało mi ono przywrócone. Mimo to moje boje wciąż trwają. Na zielonych łąkach walczyłem z Eityrem, wielkim jeleniem, którego poroże zraniło mnie w oko. W głębokich lasach broniłem leśnego starca, a strzała draugra zraniła mnie pod żebrami, co czuję po dziś dzień. Na zboczu góry walczyłem z matką drakonów, a ta ugryzła mnie w kolano, przez co chodzę o lasce. Teraz zbliża się moja ostatnia bitwa, gdzie się obudzę, gdy tym razem zasnę. To nam sugeruje, że gdzieś tutaj niedaleko e, będzie piąty boss, tak mi się wydaje, no. E, I znalazłem wioskę goblinów. Mamy cztery totemy, więc to może być piąty. Ja już miałem wychodzić z gry, ale chciałem, bo jesteśmy od tego posterunku piątego odchodzimy. Mówiłem, że może tu po drugiej stronie coś będzie i no nie ukrywam, lokalizacji bossa dalej nie dostałem, ale jest duża szansa, że coś zaraz odkryjemy. Mamy buffa z kościomasy jak coś. Chyba go użyjemy po prostu, wiecie? Tak, tak myślę. Przerwałem mu? Chyba tak. Elegancko, dobra, przerwałem mu. Eee, szukamy cholernego totemu. No to, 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 jak ja mam z tym walczyć w takiej ilości? Dzisiaj naprawdę mega, mega dużo walki. Wiecie? Ostatni hit. Dobra, okej, okej. Ile mamy strzał? dwadzieścia pięć. Jeszcze mamy trochę. Uuu, chodźmy to kończyć tę wioskę. Kurczę, mam nadzieję, że będzie totem. Jeżeli nie będzie, to się bardzo, bardzo, bardzo zawiodę. Jeżeli jest szaman duży i wszyscy, to powinna być, yy, powinien być totem. Taką mam teorię. Szkoda, że im nie zadaje obrażeń. Skoro jest takim berserkerem, wkurzonym i w ogóle powinien ich moim zdaniem bić tak samo. Dobra, po prostu ich zacznijmy owalać tymi strzałami. Mam drewniane już tylko, tylko, ale nie mogę sobie pozwolić na zwarcie. Już wiecie, po co szedłem w łucznictwo w tej grze. Przecież wyobraźcie sobie, że miałbym z tym walczyć normalnie, masakra. Mam nadzieję, że już ich więcej nie ma. Mam dziesięć strzał, więc... Yy, hmm, co to oznacza? Wioska.
Jak widzicie, no naprawdę dużo, dużo zwiedzam, dużo robię. E, poza nagrywkami i w nagrywkach, nie wiem ile wam pokazałem. Całe to prawie zwiedziłem. Tu już mam zwiedzoną większość tej wyspy. Tu tak samo. No jest mega problem, powiem wam, z tymi goblinami, z tymi totemami, z lokalizacją tego ostatniego bossa, ale cały czas walczę. No i to się nie zanosi, że miał być ten totem. Cholera. Wow, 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 wow. To to nawet nie wiem, czy chłopaki mają. Osełka! Czy ja mogę robić jakieś legendarne rzeczy z tym? Dobra, wracam z tym do bazy. Dam wam znać, jak się dowiem, do czego to jest potrzebne.